A teraz, świeżak, patrz uważnie, pokażę Ci, jak zrobić solidną rozgrzewkę przed każdym treningiem. Zaczynamy. Zacznij od 3 minut biegu w miejscu, rozgrzewka to totalna podstawa i pod żadnym pozorem nie pomijaj jej, jeśli chcesz się rozwijać. Dobra rozgrzewka sprawi, że Twoje ciało będzie niczym dobrze naoliwiona maszyna, bo przecież żaden samochód bez oleju daleko nie zajedzie, prawda? Upewnij się, że rozgrzewasz całe ciało, od głowy aż po stopy. Najpierw stosuj ćwiczenia w pozycji stojącej, a potem przejdź do pozycji niskiej w klęku czy leżeniu. Wykonujemy ćwiczenia w trzech płaszczyznach: czołowej, strzałkowej i poprzecznej. Są to również ćwiczenia kształtujące, które korygują naszą postawę i sprawiają, że taśmy anatomiczne są bardziej sprężyste i elastyczne. Rozgrzewka powinna stać się Twoją rutyną, ale ćwiczenia mogą zmieniać się w zależności od stopnia wytrenowania i celów, jakie chcemy osiągnąć. Jedna minuta to mało czasu, aby omówić wszystko, więc jeśli chcesz drugą część z pozycjami niskimi, to daj znać w komentarzu i obserwuj po więcej.